Cześć, w tym wideo opowiem Ci o takich 5 największych błędach freelancerów, przez które Twój biznes się nie rozwija, a Ty nie zarabiasz takich pieniędzy, jakie byś chciał. I błąd numer 1 to brak jakiejkolwiek strategii biznesowej, brak jakiejkolwiek wizji, jak ta nasza firma marzeń ma za te parę lat wyglądać. To wynika też z faktu tego, że na początku swojej drogi, ale nie tylko na początku, jako przedsiębiorca, jako freelancer jesteśmy zapracowani, zatracamy się w tej bieżączce, czyli w tych zleceniach, od zlecenia do zlecenia i tak naprawdę nie ma czasu, aby spojrzeć na tą firmę z góry, aby zaplanować te działania. I jest świetna książka, która ma około 100 stron, Briana Tracy, nazywa się Strategia Biznesowa i generalnie model w tej książce na zaplanowanie swojej strategii biznesowej polega na tym, aby zadać sobie 5 takich kluczowych pytań. Pierwsze pytanie to, żeby określić ten swój punkt zero. Czy moment, w którym teraz jestem, moment, w którym moja firma teraz jest, jak ten punkt wygląda? Czy ilość klientów, którą obecnie mam, satysfakcjonuje mnie? Czy pieniądze, jakie zarabiam, są tymi pieniędzmi, czy mnie satysfakcjonują? Czy klienci, z jakimi pracuję, są tymi klientami, z którymi chcę pracować? Czy usługi, które świadczę, są tymi usługami, które chcę świadczyć, tak? Czyli ten punkt zero, w którym punkcie teraz jesteśmy, tak? Bardzo fajne ćwiczenie, które pozwala właśnie na spojrzenie na naszą firmę, na nasz biznes z góry, żeby właśnie oderwać się od tej bieżączki i spojrzeć na to z góry. Pytanie numer 2, które należy sobie zadać, to o swoją przeszłość. Jakie moje decyzje, jakie moje działania doprowadziły mnie do tego punktu, w którym jestem teraz, tak? Z których jest takie fajne pytanie w tej książce. Jeśli miałbyś tą wiedzę, którą masz dzisiaj, z których działań w przeszłości byś zrezygnował? Czego byś nie robił, nie robiła, tak? I dla mnie to był właśnie game changer. Ja też tak zatracałem się w tych swoich zleceniach. Robiłem strony, robiłem zlecenia, których tak naprawdę wewnętrznie nie chciałem robić, ale brałem te zlecenia z takiego nie wiadomo, nieuzasadnionego też strachu, że co będzie jutro, jutro może tych zleceń nie być, tak? Nawet tych słabych, których nie chcę, więc biorę, biorę, biorę szybko i brałem zlecenia, między innymi poprawiałem strony po innych i właśnie sobie zdałem, bo już po tych dwóch pytaniach zdałem sobie sprawę, że w tym punkcie, w którym jestem, w tym punkcie moim zero, ja nie chcę tego robić, nie chcę brać tych wszystkich zleceń, nie chcę poprawiać, chcę brać czyste, proste strony, które sprawiają mi przyjemność, tak? Więc zdaj sobie sprawę, które działania doprowadziły Cię do tego punktu, w którym jesteś teraz. Co było dobre, tak? Ja też sobie zdałem sprawę, że kurczę, dobre w moim przypadku było nagrywanie YouTube'a. Co bym dzisiaj zrobił inaczej? Nagrywałbym jeszcze więcej, tak? Czyli patrzysz w przeszłość. Pytanie numer 3 w tej strategii marketingowej, jakie należy sobie zadać, to wyobraź sobie swoją firmę marzeń. Jak ta firma marzeń ma wyglądać za 3 lata? Z kim współpracujesz? Ile zarabiasz? Czy zatrudniasz ludzi? A być może pracujesz sam. Gdzie pracujesz? Czy w Polsce, czy na wygodnej wyspie? Jakie usługi świadczysz? A jakich usług nie chcesz już świadczyć? Tak? Czyli pójść całkowicie Wodze fantazji i wymyśl, powiedz sobie w głowie, wymyśl to swoją firmę marzeń, jak ona ma wyglądać za 3-5 lat, tak? Pytanie numer 4 to jakie kroki doprowadzą mnie do tej mojej firmy marzeń, tak? Ja sobie zadałem, że jakie kroki mnie doprowadzą. No muszę mieć więcej źródeł pasywnych, tak? Muszę wydać kursy, muszę nagrywać YouTube'a. Te działania, które doprowadzą mnie do punktu, do tej firmy marzeń. I punkt numer 5, to pytanie numer 5, to napisz listę kontrolną, tak? Napisz listę kontrolną, czyli co konkretnie należy robić do tego punktu czwartego, tak? Czyli jeśli ja zdałem sobie sprawę, że muszę nagrywać więcej YouTube'a, nagrywać więcej rolek, to zbierać listę mailową, to moja ta lista kontrolna to była uruchomić e-mail marketing, zrobić lead magnet, nagrywać 4 razy w tygodniu, jak usprawnić ten proces, proces montażu, jak usprawnić nagrywanie, żeby sobie po prostu przyjść do lasu, pyknąć 5 filmów naraz, czyli taką listę kontrolną, która właśnie doprowadzi mnie do tego punktu, w którym ja i moja firma chcemy być, tak? Czyli widzisz, strategia biznesowa to jest właśnie ta z tych rzeczy, bez której po prostu ciężko rozwijać siebie, swój biznes i to już da Ci, raz, że wyeliminujesz ten błąd, a dwa da Ci niesamowitą przewagę w formie wyróżnienia się. I to jest właśnie punkt drugi. Podstawowy błąd freelancerów, ale nie tylko freelancerów, ale większości firm, to brak wyróżników, powielanie błędów swojej konkurencji. I już właśnie stworzenie strategii biznesowej będzie dla Ciebie wyróżnikiem. Ale pomyśl, co robią Twoi konkurenci, pomyśl, co robią Twoi konkurenci i całkowicie wykreśl to z listy. Jeśli Twoi konkurenci są na różnych grupach facebookowych, gdzie 90% to konkurencja Twoja, gdzie spamują rodzinę zaproszeniami do ich fanpage'a, spamują na OLX-ie, na Oferii, Oferteo, Ty kompletnie tego nie robisz, tak? Nie interesuje Cię to. Jeśli tłum się myli, a tłum się myli, bo większość firm pada w ciągu 3 lat, Ty musisz robić absolutnie coś innego, czyli znajdź swoje wyróżniki. Na tym kanale jest też kilka przynajmniej filmów o tym właśnie, jak wyróżnić siebie, jak wyróżnić swoją ofertę. Jest mnóstwo wyróżników, nie tylko takich, gdzie pokazujesz różne fikołki marketingowe, nie wiadomo jakie strategie. Możesz się wyróżnić także w tej warstwie mentalnej. Czy wiesz, że aby być w 1% twórców internetowych, na przykład youtuberów, którzy mają, że tak powiem, za sobą te 99% konkurencji, wystarczy, że nagrasz 21 filmów. Zobacz, nagranie 21 filmów wystarczy, aby być w tym 1% twórców, którzy wykorzystują YouTube czy podcast w sposób efektywny, tak? Czyli na tej takiej warstwie mentalnościowej, tak? Konsekwencją możesz się wyróżnić właśnie w dzieleniu się swoją wiedzą, chociażby właśnie na social media. Głównie tutaj polecam YouTube, ponieważ materiały na YouTubie nie giną, tak? Kolejny błąd to życie tylko właśnie tymi zleceniami, od zlecenia do zlecenia. I ja też tak miałem, jak tworzyłem strony internetowe tylko, tak? Czyli musiałem cały czas mieć w swoim portfolio, nowe zlecenia, szybko gonić klienta, skończyć zlecenie, brać kolejnego, ci klienci odpadali, tak, musiałem zapełnić kalendarz nowymi klientami. I tak naprawdę jak jechałem na wakacje, no to nie zarabiałem, tak? Nie zarabiasz, nie pracujesz, nie zarabiasz, tracisz pieniądze. Więc pomyśl, w jaki sposób możesz zacząć zarabiać pasywnie, co jest moim zdaniem stuprocentowego zarobku pasywnie nie ma, ale jak możesz zarabiać chociażby półpasywnie, tak? I dam Ci tutaj właśnie kilka przykładów z mojej niszy, czyli właśnie pomagania małym i średnim przedsiębiorcom poprzez właśnie tworzenie stron internetowych, poprzez działania dla tych firm w social media, poprzez pozycjonowanie wizytówki Google Moja Firma, poprzez ustawianie kampanii. Mam już od kilku 5, 6 lat kilka takich firm, z którymi współpracuję, prowadząc im kampanię Google Ads. Obecnie już nie przyjmuję na tę usługę nowych klientów, bo nie mam po prostu przestrzeni czasowej. Ale są tacy klienci, którym ustawiłem tak naprawdę reklamę na słowa kluczowe 5-6 lat temu i te reklamy po prostu cały czas chodzą. Te firmy co miesiąc mi wpłacają pieniądze i ja tak naprawdę przy tych reklamach nie muszę nic robić. Raz na kilka miesięcy po prostu zaglądam, eliminuję słowa jakieś tam, słowa, na które nie chcę, aby ta reklama się wyświetlała. Sprawdzam, jak to wygląda, sprawdzam, jak wygląda cena za kliknięcie i te firmy mi płacą. Nie płacą mi za darmo, ponieważ one mają efekt, one mi płacą. Płacą mi budżet, który ja przeznaczam na Google oraz po prostu moją dolkę za prowadzenie tej reklamy, gdzie ja tak naprawdę nic przy tej reklamie nie robię, ona ustawiona raz, pracuje na mnie cały czas. I zobacz, robisz sobie kilka takich firm i już masz około 1000, ponad 1000 złotych zarobku z 3-4 firm miesięcznie, więc możesz naprawdę tutaj zrobić efekt kuli śnieżnej, wybierając sobie tych firm już około 10, co nie jest tak naprawdę trudne do zrobienia w kilka miesięcy, możesz zrobić półpasywne źródło, gdzie tak naprawdę te firmy, ten dochód półpasywny będzie Ci finansował chociażby koszty prowadzenia Twojej działalności. ZUS-y, tak, ja płacę ZUS <clears throat> ponad 2000, więc na dwóch działalnościach trochę tego ZUS-u jest dużo, ale właśnie dzięki tego typu działaniom półpasywnym mam już mam na te koszty, tak? Kolejna kwestia, jeśli tworzysz strony internetowe, to wysyłaj każdemu klientowi swój link afiliacyjny. Ja polecam ze swojej strony hosting CyberFolks i tam mamy program partnerski, gdzie każdy klient, który kupuje z mojego linka afiliacyjnego, ja mam z tego 50 zł. Dużo, niedużo, ale gdy tych klientów w miesiącu się robi kilku, to po roku już mamy tych klientów kilkunastu. I teraz po roku każdy klient, który przedłuża stronę internetową, przedłuża hosting w CyberFolks, ja mam od tego 10%. Więc jeśli ten hosting po roku kosztuje już 500 zł przedłużenie, to ja mam kolejne 50 zł co miesiąc, tak? Więc to jest najlepsza stuprocentowa metoda na zarabianie pieniędzy w sposób pasywny. Nie biegasz przy tym, klient kupuje, pieniążki dopisują się do Twojego konta i już te źródełko się robi, tak? Więc pomyśl, w jaki sposób mógłbyś połączyć właśnie te źródełka, aby tych źródełek, tych dochodów, mikrodochodów było jak najwięcej, abyś nie musiał zapieprzać, to jest właśnie ten błąd, abyś nie musiał zapieprzać od zlecenia do zlecenia, tylko staraj się robić swoim klientom Usługi po prostu abonamentowe, tak? Jakie usługi abonamentowe mógłbyś dać swoim klientom, tak aby cyklicznie co miesiąc mieć w miarę przewidywalny dochód, a nie tylko bieżączka od zlecenia do zlecenia. I kolejny błąd, uważam, że największy, to brak działań marketingowych, brak budowy marki osobistej. Zwłaszcza wśród firm, zwłaszcza wśród osób, które nie mają problemu ze zleceniami, tak? Ten biznes się kręci, są klienci, oni tak naprawdę wychodzą z założenia, że ja nie muszę dbać o markę osobistą, nie muszę dbać o działania marketingowe, ponieważ ci klienci są. Fortuna na pstrym koniu jeździ i to, że dzisiaj są klienci, to nie znaczy, że ci klienci będą jutro. Brand trzeba budować zawsze. Ja nie muszę już wysyłać linku o opinię dla moich klientów na mój profil Google Moja Firma. Nie muszę tutaj nagrywać, dzielić się z Tobą wiedzą, bo tych klientów mam na tyle dużo, że <clears throat> są w stanie wypełnić mi po brzegi mój kalendarz, ale nie wiadomo, co będzie jutro. Poza tym wyrobiłem sobie bardzo pozytywny z tego nawyk, aby właśnie zbierać opinie, zbierać wideo opinie, aby nagrywać wideo, aby dzielić się wiedzą, bo to buduje markę osobistą. Marka osobista jest takim niezatapialnym okrętem, zwłaszcza teraz w dobie sztucznej inteligencji, gdzie zalew grafik, treści tworzonych właśnie przez AI, gdzie ten warstwa tego humanizmu, tego człowieczeństwa się po prostu zatraca. Widzimy po prostu awatary, nienaturalne zdjęcia i marki osobiste, gdzie widać, słychać drugiego człowieka, realnego człowieka, który dzieli się z Tobą wiedzą, nawet w takich warunkach, ale dzieli się, bo to najważniejsze, co wypływa z aparatu mowy, buduje właśnie, buduje taką nieśmiertelność, tak? Nieśmiertelność i ludzie po prostu, mając do wyboru też zalew tych usługodawców, zawsze wybiorą osobę, którą kojarzą, którą znają, tak? I lubią, tak mam nadzieję, bo na tym to właśnie polega, czyli zawsze buduj markę osobistą poprzez właśnie dzielenie się wiedzą. To też nie musisz być tutaj, nie musisz posiadać certyfikatów, doktoratów z danej niszy. Czasem wystarczy po prostu pokazać proces. Zrobiłeś stronę, pokaż, jaką zrobiłeś, jakich narzędzi użyłeś. Wypozycjonowałeś stronę, wypozycjonowałaś wizytówkę Google Moja Firma, pokaż efekt. Pokaż, jaki był stan przed Twoimi usługami, jaki był stan po. Odświeżyłeś komuś stronę, pokaż tę stronę, jak ona wyglądała przed Twoją pracą, a jak wygląda po. Dlaczego tak zrobiłeś? To jest najbardziej perswazyjne, jest to content tak zwany na autorytet, autorytatywny i on po prostu sprzedaje. Pokazujesz case study, pokazujesz efekt swojej pracy, pokazujesz siebie i w dobie AI, wbrew pozorom, czynnik ludzki będzie miał coraz większe znaczenie. <clears throat> I błąd numer 5 to właśnie skupianie się tylko albo na jednej niszy, albo tylko na jednej usłudze. Owszem, jest dużo osób, które są wyspecjalizowane w swojej usłudze, ale jeśli dopiero zaczynasz, to nie fokusuj się tylko na jednej usłudze. Dam Ci przykład, jeśli ja cały czas bym tylko się rozwijał w kierunku WordPressa, no to pewnie bym miał dużo zleceń, robiłbym te strony, ale nie miałbym z tego takiego fanu. Ja jestem w biznesie nie tworzenia stron, a w biznesie pozyskiwania klientów dla moich klientów. I traktuję ten biznes holistycznie I staram się właśnie indywidualnie, personalnie doradzać moim klientom, z jakich innych usług mogą jeszcze u mnie skorzystać, tak aby widziały efekt. Bo sama strona internetowa niestety jest tworem, który nic Twojemu klientowi tak naprawdę nie da. Dopiero jeśli sprowadzisz ruch na tę stronę internetową, to będzie ten ruch pracował na Twojego klienta. Więc ja świadczę usługi właśnie pozycjonowania wizytówki Google Moja Firma, optymalizacji strony, tworzenie kanału na YouTube, tworzenie strategii marketingowej, tworzenie kontentu na social media, przy wsparciu też AI jest mnóstwo narzędzi, między innymi WBox, które pisze świetne posty, ale też, żeby nie popadać, tak jak mówiłem, w tą skrajność, że tylko tłuczemy AI, tak? Owszem, AI napisze Ci świetny post, tak? Napisze Ci post edukacyjny dla Twojego klienta, ale dodaj do niego zdjęcie, które pokazuje realną firmę, realny zespół Twojego klienta, tak? Produkty, usługi Twojego klienta, a nie sztuczną grafikę wygenerowaną przez AI. Tego typu content nie sprzedaje, więc poszerz usługi o jak największy możliwy koszyczek usług, dzięki czemu właśnie po pierwsze będziesz miał większy dochód, część z tych usług możesz właśnie zmodelować w formie takiej abonamentowej, dzięki czemu jeśli nie masz zlecenia, to ci byli klienci Ci po prostu napędzą. A ponadto masz cały czas kontakt z tymi ludźmi, bo zauważyłem kiedyś, że jak na przykład robiłem komuś stronę, skończyłem tę stronę, klient sobie poszedł i on tak naprawdę o mnie zapominał, tak? Natomiast jeśli masz takiego klienta, tworzysz mu stronę, masz dla niego jakieś usługi, to cały czas jesteś z nim w kontakcie i on cały czas ma Ciebie na myśli, on cały czas Ciebie kojarzy, więc jest takim Twoim orędownikiem. Jeśli zrobiłbyś mu tylko stronę, on by poszedł w swoją stronę i o Tobie by po prostu pewnie zapomniał. Natomiast jeśli masz z nim kontakt, to być może on zna kogoś, kiedyś tam ktoś będzie chciał jakąś stronę i on oczywiście pierwszą osobą, o której sobie pomyśli, będziesz Ty, bo cały czas, choćbyś tylko wysyłał mu fakturę co miesiąc, cały czas macie ze sobą kontakt. Cały czas macie ze sobą kontakt, być może też ten klient, różne są koleje rzeczy, ten klient być może zwinie mu się biznes, założy nowy biznes, może jego żona założy biznes, może jego kolega założy biznes i on cały czas, znając Ciebie, cały czas będąc w kontakcie z Tobą, jest takim Twoim przedstawicielem i zawsze ma Ciebie na myśli, zawsze Ci podrzuci albo jakąś usługę inną do zrobienia dla Ciebie, albo podeśle Ci taką osobę. Więc im więcej takich klientów mielisz, tym na większą ekspozycję, że tak powiem, dla świata się wystawiasz, tak? Czyli jak najwięcej klientów w abonamencie i jak największy koszyczek usług, tak? Lepiej właśnie moim zdaniem być dobrym na 70% w 5 różnych rzeczach niż w jednej na 100%, tak? Oczywiście to nie jest tak, że to jest prawda objawiona i musisz się mnie posłuchać. Jest mnóstwo osób, które skupiają się na jednej usłudze, na jednej niszy i świetnie z tego żyją. Okej, ja wybrałem inną drogę i uważam, że ta droga też jest dobra. Wszystko jest dobre to, co działa, tak? Mi działa to, więc pokazuję i mówię Ci, co działa w moim biznesie, więc wystarczy, że zmodelujesz to u siebie. I to właśnie było takie 5 błędów. Powiedz o innych błędach, o których być może nie powiedziałem, a zauważyłeś u siebie albo u Twojej konkurencji, przez które te firmy nie zarabiają. A jeśli chcesz więcej tematów, przepraszam, więcej wiedzy na temat właśnie zarabiania jako freelancer, to w opisie tego filmu znajdziesz link do moich kursów. Do następnego wideo, trzymaj się, cześć!